Siemano widzowie, z jestem samuraivision. <clears throat> Dzisiaj sobie powiemy w dzisiejszym odcinku, co można oczekiwać od nowego sezonu, ponieważ mamy już jakieś informacje z biegiem czasu, jakieś teasery, a leaki mamy już podobno z Twittera, z Epica Gamesa. Mamy tam różne już informacje o nowym sezonie, że podobno dzicz, jak tam było już na mini trailerze było widać, tam cinematic był trailer, tak tam było już pokazywane, że ma być kraina, ma to być w takim stylu dżungli, taka właśnie, takie zarośla i wszystko. Że ma się zmienić część mapy na właśnie tam jakby jak bardziej na środku mapy się ma podobno zmienić ta mapa, a ma być nowa lokacja, tak, jestem bardzo ciekawy, jakie to będzie, jak to będzie wszystko wyglądało w praktyce. <clears throat> Jeszcze tylko, <clears throat> jeszcze były jakieś leaki, były jeszcze leaki o jakichś skinach z Battle Passu, czyli z karnetu bojowego. Ma tam być Optimus Prime, a mają być te raptory, takie te dinozaury, co były w sezonie już, znaczy już były w rozdziale drugim. Mają być podobno, a mają być takie te linie, takie do tego, do poruszania się, jakby jak wskakujecie na to, tak samo będzie, tylko na takich gałęziach będą takie właśnie na tych drzewa takie korzenie, czy takie, no takie po prostu zrobione z drzew. Tak, co tam było z tego, co tam było widać na obrazku. Mają się zmienić bronie, mają być jakieś dodane bronie czy coś, może nie wiem, jak to będzie z tą pompą, ale są typy broni, co będą inne albo coś dodają. Tak, też się przekonamy, co dalej będzie, więc mam nadzieję, że jakby w nowym sezonie się dużo zmieni, bo na razie do tej pory to było takie, tak aby się nie powiedziało, że nic, tak mniej więcej wyglądało. Jeszcze, znaczy wcześniej można było zauważyć jeszcze też, że były części mapy właśnie, gdzie było trzęsienie ziemi, znaczy nawet w trakcie gameplayu.
Tu jeszcze wam polecam wejść na Twittera, na Fortnite Game tutaj, a tutaj macie oficjalne jeszcze tutaj właśnie są informacje teraz, jakie mają być. Tak więc polecam tutaj nawet, tutaj są nawet rzeczy, które już były. Więc no, tutaj jeszcze jest jakby, tutaj jest jakby hasło. <clears throat> Cracked but not broken, a takie właśnie tutaj jest to hasło jakby tej nowej sezony, co ma być, więc to polecam tutaj samemu sprawdzić. Wszystko tutaj jest. Tak, a tutaj się dowiedzieliśmy, że normalnie Epic Games ten, znaczy ma ten nowy fajny teraz ten Stix, Fortnite Crew, czyli ekipaka. A tak, co to jeszcze mamy? Zyskaj dostęp do karnetu Pass Premium Rocket w ramach subskrypcji ekipy. O, opłaca się, bo tutaj macie, będzie dodatkowy jakiś tutaj pas, czy coś jak karnet, ale potem w nowym sezonie, więc mega się opłaca ta ekipaka. I to już mam karnet bojowy, mam i karnet bojowy będę mieć na nowy sezon, także znaczy już mam, ale będę mieć na nowy sezon i tak będę miał, bo to mam dzięki, będzie mieć, dzięki ekipaki będę miał nowy karnet. No i 1000 fadolców. Więc spoko. Mam to aktywne. Kiedy znowu będę miał? 7 lipca. Aha. Dobra, czat. Tutaj ogólnie, czekajcie, jak się popatrzę na mapę. Jak jest rynek kowadła, tak tutaj, o, tutaj dookoła tego rynku kowadła są miejsca popękane, są jakby ziemia jest popękana, trzęsienia, potem są trzęsienia jeszcze ziemi tutaj w miejscach właśnie, jak się poruszacie się tutaj właśnie w tych miejscach są trzęsienia ziemi i popękane lokacje. Teraz jak mówiłem, tak, no, tutaj się ma podobno ta mapa zmienić. Tutaj ma być podobno, cały ten obszar ma być podobno zmieniony, ten się ma zmienić. Ta nowa lokacja, właśnie ta dżunglowa. Tak, no, to z tego chyba z tej mapy wszystko, bo tutaj inaczej się tutaj wiele nie zmieni. Tutaj wszystko, cała mapa nie będzie nowa, będzie... Oni, co się dowiedziałem, to co z tego co stwierdziłem, to będzie po prostu tylko część tylko dodanej nowej mapy. Nie będzie cała mapa nowa.
Bo to by już o tym dawno by wszyscy, już by było o tym, już było powiedziane już i na Twitterze by było o tym już byłaby wzmianka o tym, że już po prostu to tam jest. Tak, dowiedziałem się, że ma być po prostu tylko ta część, co się ma, jak na trailerze tam było, tak, że się ma podobno, tam co ma być ta lokacja zniszczona, a właśnie tutaj ma być w tym mniej więcej w tym pośrodku ma być ta nowa lokacja, więc no tyle, co chciałem powiedzieć, a inaczej dzięki za uwagę, że teraz oglądaliście. A tutaj jeszcze, aha, tutaj jeszcze możecie widzieć nawet, tutaj już są nawet skiny, jakie będą nowe w karnecie. No tak to spoko. To nie musiałem ani likować na Twitterze, jak łatwo. To git. Dobra, czas tak, to tyle, co chciałem pokazać.
No, <clears throat> na razie z tej strony chyba wszystko. Jeśli nie macie jeszcze karnet bojowy, to polecam to najszybciej to ogarnąć, żeby mieć przynajmniej ten level 200, bo jeśli tam macie mniej, tak byłaby szkoda, żebyście o te skiny mielibyście stratę, bo ponieważ z powodu i tego poziomu niskiego, a zadań, co tam jeszcze są, to też tak samo polecam zadania robić, albo tam kreatywny 2.0 też wbija się szybko expa, super. Więc to chyba, no, z tej strony chyba wszystko. Jakby tam coś jeszcze było, to potem powiemy sobie coś, jak będzie nowego. A na razie do tej pory się z wami łączę, a dziękuję za uwagę i na razie do tej pory, cześć.